Tom Gregory, Lost Frequencies.
Tom Gregory.
Za 5 minut dziewiąta, bo chciałem tak w szczególny sposób życzyć wam zdrowia, no, wszystkim słuchaczom RMF MAXX.
Jej.
Oj, dużo.
Bo niepokojące raporty do nas docierają, póki co z Mazowsza. Co dziesiąty nauczyciel nie chodzi już do szkoły. No.
Sezon infekcyjny w pełni, a szczegółowy raport pojawi się o 9:00 we Fleszu.
Uczniowie też by chętnie sobie nie pochodzili.
Reklama.
Kino 5D w M1 w Częstochowie. Ruchome fotele, wiatr, zapachy i trójwymiarowy obraz. Przenieś się wszystkimi zmysłami do krainy Mikołaja, Piotrusia Pana lub Frankensteina. Od 1 do 17 grudnia zrób zakupy i odbierz bilet do mobilnego kina 5D w M1 w Częstochowie.
Marian, ty wiesz, jak działają w Media Expert te multirabaty na święta?
No, na kupowanie prezentów super działają. No posłuchaj, Barbara. Drugi produkt w promocji masz 30% taniej lub trzeci 55% lub czwarty 80% lub rewelacja, piąty produkt za złotówkę.
Media Expert jest cool. Na święta ceny w dół.
Więcej w sklepach i na mediaexpert.pl.
Otworzyliśmy setną Castoramę.
I mamy dla was 100 niesamowitych okazji.
Jak bezprzewodowa wiertarko-wkrętarka Bosch w zestawie z 3 akumulatorami za 548.
Tylko do 12 grudnia. Skorzystaj z okazji.
Szczegóły promocji w regulaminie w sklepach i na castorama.pl.
Tygodnie świątecznych promocji w salonach Empik. Weź 4 książki, a najtańszą z nich dostaniesz za darmo. Szczegóły w regulaminie. W ofercie także nowość. Gra muzyczna Hitster w supercenie. W tę niedzielę salony Empik są otwarte. Miliony trafionych prezentów. Empik.
W Aldi święta za mniej niż myślisz. W tym tygodniu w Aldi jaja z wolnego wybiegu. Wesoły kurnik w supercenie. Jedynie 7,99 za opakowanie. 10 sztuk. Produkt objęty limitem. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Wyobraź sobie taką sytuację. Jesteś w domu i nagle wszyscy patrzą na ciebie z podziwem. Biją brawo? Myślisz sobie, urodziny. Nie, to nie dzisiaj. Czy może... No właśnie, aplikacja Moje IKP. Od teraz sprawy zdrowia całej rodziny ogarnięte. To jest szacun. E-recepty, e-skierowania, przypomnienie o wzięciu leków, udostępnianie dokumentacji medycznej, a nawet informacje, jak udzielić pierwszej pomocy. Wszystko masz w telefonie. Nie czekaj, pobierz na telefon Moje IKP. Bezpłatną aplikację Ministerstwa Zdrowia.
Cel jest ważny, ale czasem ważniejsza jest droga. A z BMW Leasing droga do nowego BMW jest niezwykle prosta. Ty decydujesz o okresie umowy, opłacie wstępnej i kwocie wykupu, a my gwarantujemy możliwie najniższe koszty leasingu. Nie musisz mieć firmy, by wybrać dostępny od ręki BMW Serii 3 w promocyjnym leasingu 0% lub BMW X5 w leasingu 104%. Szczegóły w naszym salonie i na bmw.pl. Dealer BMW Frank Cars Częstochowa zaprasza. BMW. Radość z jazdy.
Przytulaski, panduś, śpiewanka, zmniejszanka. Wiecie już, o co chodzi? O kociastyczną zabawę w Galerii Jurajskiej.
Koci domek Gabi będzie w Jurajskiej. Przyjdźcie na spotkanie z bohaterami bajki. Będą przytulaski, tatuaże, strefa kociastycznej zabawy, fajne warsztaty, wata cukrowa za darmo i mnóstwo innych atrakcji. Zapraszamy Was w sobotę 9 grudnia od 12 do 18.
Do Galerii Jurajskiej!
Lidl najtańszy według faktu. Spośród czterech podmiotów objętych zestawieniem, koszyk 25 podstawowych produktów jest najtańszy w Lidlu. Źródło Fakt. Wydanie internetowe z 24 listopada 2023 roku. Szczegóły na www.lidl.pl. Tanie zakupy rób w Lidlu.
I po reklamie.
To jest RMF MAXX. Hity, które się liczą.
Nie kłamie jak zły, tak jedźmy jak my, tak jedźmy jak my.
Hity na maksa.
RMF MAXX.
Częstochowa 102,6 FM.
Coraz więcej nauczycieli idzie na zwolnienia, infekcje łapią nie tylko uczniów. Obywatelskie zatrzymanie w Jawornicy, nietrzeźwy kierowca miał 2 promile. W parku Lisiniec w niedzielę spotkają się miłośnicy morsowania. Norwid przegrywa wygrany mecz.
9:00. Na zegarach RMF MAXX czas na flash informacyjny i prognozę pogody.
Mamy piątek, Łukasz Majewski, dzień dobry. Jesienne infekcje coraz mocniej w